Wypij sok z czosnku i już jutro zobaczysz w toalecie martwe pasożyty. Opowiadam przepis tylko raz. Idź do kuchni i przygotuj się do gotowania. Wszystko, co potrzebne do pozbycia się pasożytów, już leży w twojej lodówce. I nawet nie myśl o tabletkach przeciwpasożytniczych. One zaprowadzą cię do grobu szybciej niż jakiekolwiek pasożyty. Wiecie dlaczego? Te pigułki tłumią objawy, ale nie dotykają korzenia. Pasożyty składają jaja, których tabletki nie niszczą, stają się odporne i kontynuują pożeranie twojego organizmu od wewnątrz, powodując chroniczne zmęczenie, wzdęcia, alergie i nawet problemy z wagą. A chemia w tabletkach uderza w wątrobę i odporność, czyniąc cię jeszcze słabszym. Ale najgorsze jest to, że 95% ludzi z pasożytami nie zdaje sobie sprawy z ich obecności, zrzucając to na podeszły wiek. Każdego dnia one się rozmnażają i kradną składniki odżywcze, zatruwają krew toksynami, prowadząc do bezsenności, drażliwości i poważnych chorób jak anemia czy artretyzm. I to nie twoja wina, bo lekarze potrafią leczyć tylko przeziębienie, a firmy farmaceutyczne ukrywają, że proste metody działają lepiej. Nawet nie uwierzysz, jak prosty jest ten metod. Można go zrobić dosłownie z podręcznych produktów, które każdy ma w domu. Przepis rozpuszcza osłonkę pasożytów w 7 dni, usuwając je naturalnie i bez szkody dla ciała. To nie przypadek, a wieloletnie badania i poszukiwania właściwej formuły A odkryłem ją przypadkowo, próbując wyleczyć ogród od szkodników ludowymi środkami i zrozumiałem, że to samo działa też dla człowieka. Wymyśliłem formułę, której istotą było to, że znajdę 20 najbardziej skutecznych roślin, wyizoluję z nich substancję, której boją się pasożyty i stworzę ekstrakt tej substancji. Łącząc w jedno wszystkie te komponenty, otrzymałem tę samą formułę, którą dałem swojej grupie kontrolnej pacjentów. Wyniki były po prostu szokujące. W pierwszy dzień ciężkość zniknęła, w trzeci dzień stolec się unormował, a zapach zniknął. W siódmy dzień skóra się oczyściła, wysypka zniknęła, brodawki zaczęły wysychać. Po 10 dniach ludzie widzą w toalecie martwe pasożyty. W 14. dzień emeryci po raz pierwszy od wielu lat zasnęli bez bólu. Już do 21. dnia u najstarszego pacjenta brzuch stał się miękki, twarz odświeżyła się. Najważniejsze, że przepis jest krok po kroku i prosty, każdy poradzi sobie z jego przygotowaniem. Aby go obejrzeć, przejdź pod linkiem poniżej.